EA Sports.
Siemano, tu Kaminho.
It's in the game.
Na tym kanale będę wrzucał gameplaye z gry FIFA Manager 13. W ciągu tygodnia postaram się, aby pojawiały się nowe dwa filmiki. Grałem trochę w poprzednie FIFA Managery, ale jeśli będę coś robił źle, albo będziecie mieli jakieś nowe pomysły, albo pomoc, to piszcie w komentarzach. Ja na pewno będę wszystkie czytał. Niestety FIFA 13 jest po angielsku, bo producent nie zezwolił na udostępnienie plików z niezbędnych do spolszczenia gry, więc jest ona, jak powiedziałem, tylko po angielsku, ale myślę, że nie będzie to jakiś duży problem. No więc zaczynamy. Będziemy właścicielem swojego klubu, bo wtedy całe pieniądze możemy przeznaczyć na to, na co chcemy, a nie na to, na co nam pozwoli zarząd klubu. I myślę, że to jest lepsze wyjście. Będziemy grali klubem z Anglii, będzie to klub z N-Power League 2. Będzie to Wimbledon. Myślę, że to jest dobry wybór, ponieważ ma dobrych zawodników, znaczy młodych zawodników, dobrych to raczej nie. Ale wystarczy moim chyba na utrzymanie się w lidze w pierwszym sezonie. Oczywiście w następnych sezonach będziemy mieli większe cele. Adam Nowak. Jest to mój pierwszy filmik na YouTube, więc <laughs> proszę o wyrozumiałość. Narodowość polska. Oczywiście. Druga narodowość brak. Język polski. Angielski. Ja osobiście kibicuję Liverpoolowi, więc tak też zaznaczę. Jeśli lubię Liverpool, to oczywiście nie mogę lubić Evertonu. Ulubiony zawodnik to legenda Liverpoolu, Steven Gerrard. Mecze będziemy rozgrywać raczej w trybie wideotekstu, bo jest on najszybszy, a ja lubię dużo grać szybko. Więc w tym trybie raczej będziemy rozgrywać mecze. Chyba że jakieś najważniejsze możemy obejrzeć w 3D. Będą one przyspieszone, więc to wyjście może być ok. Nigdy tego nie lubiłem robić.
No, może być. Nie no, nie aż taki ciężki. Będziemy grali bez symulatora życia osobistego, bo moim zdaniem jest to bez sensu.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Zajmuje za dużo czasu. Oj.
Porozmawiajmy.
Chcę, żebyś spojrzał do torby i wyjął mój portfel.
Continue.
Skąd mam wiedzieć, który to?
Jest Wimbledon.
Ten z napisem Follow the Rabbit.
Bez reprezentacji. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, będzie negocjacja ze sponsorem. No bo to jest podstawa, tak? Aby mieć sponsora. Nowy dzień. Pierwszy dzień w nowym klubie. Dostaliśmy standardowe wiadomości, jakie dostajemy za każdym razem, kiedy rozpoczynamy swoją karierę. Asystent nie będzie nam organizował okresu przygotowawczego przed sezonem.
Siemano, mówią na mnie Sitek, na niego mówią Rap one shot.
No i zaczynamy negocjacje ze sponsorem.
Tak jest, lecimy, bratku.
Na tym mi nie zależy zbytnio. Na rok, bo później mamy jakieś pole do manewru, a jak podpiszemy na 5 lat, to już koniec. O, bardzo dobrze. No. Na początku wysyłamy jakiegoś zawodnika, żeby się przywitał ze sponsorem.
Po mnie zostawię
Ja ich nie znam, więc może być ten.
wejść i nie dam sobie wmówić, że chmury sprowadzą deszcz.
Jeśli lubisz ogień, zapalę parę zniczy.
Teraz zorganizujemy okres przygotowawczy. Mamy 200 funtów, 200 tysięcy funtów, więc to jest raczej za mało na obóz, więc będziemy grali mecze towarzyskie z rezerwami i z juniorami. Jeśli gracie lepszymi klubami, to możecie zrobić obozy, ale niestety ja takim nie gram, więc zrobimy tak.
Nie zadawaj tyle pytań mi, woda, prochy, mało witamin. Jestem z innej bajki, to słychać w tym na fejsie lajki. Klikaj mi, nie wiem, o co kaman, kiedy wchodzę na ten beat. Samo to wychodzi, chyba robię weed, choć gówno tory, głowę mi, ty masz kurwa flow, chyba
Juniorzy są trochę na niższym poziomie, ale to też ma swoje plusy, bo można zobaczyć, który junior na przykład strzela najwięcej bramek i można go wziąć do pierwszej drużyny, jeśli będzie aż taki dobry. I trzeba zorganizować Open Day, dzień otwarty, bo trzeba, bo później spadną morale, jeśli tego nie zrobimy. W następnym filmiku przyjrzymy się naszemu składu. Może kogoś kupimy, chociaż nie sądzę. Ustawimy trening. Możecie mi napisać, jak rozwiązujecie problem z treningami podczas tego okresu przygotowawczego, bo ja zawsze miałem z tym problem. Także następny filmik pojawi się wkrótce.